Siemaneczko, kochani. Emil, schowaj łeb. Dziękuję. To jest sukienka z szóstego odcinka tej Iskry, ale to nieważne. Jak ja to wrzuciłam, to jeszcze szóstego odcinka na kanale nie ma, ale jak pewnie wy to oglądacie, to on już jest. Więc u mnie jeszcze nie ma tego szóstego odcinka. Niedługo wejdzie. Oczywiście po piątym odcinku. I ostrzegam od razu, że są dwie części, ale to jest nieważne. Dzisiaj pierwszy odcinek shoppingu i pokażę Wam wszystkie pet shopy, które kupiłam lub dostałam od koleżanki albo kupiłam na Allegro i no. Więc zaczynajmy. Tylko mi nie upadaj. Dobra, nie upadła. Pierwszym pet shopem jest ta lama. Jest ona mega brzydka, no ale taką mi dała koleżanka, taką lamę. No i ona nie jest ładna, ale nie wiem. Nie wiem, może coś z tego będzie. Stój. Prosto stój. Bo popsujesz wszystko. Kolejnym pet shopem jest ten koteł. On jest w ogóle pomieszany z jakimś innym tym, bo ja mam takiego pet shopa innego. Mam takiego pet shopa i przyjrzyjcie się, ale one mają taką samą głowę, więc i tutaj jest inny, i tutaj jest inny, więc on jest jakiś pomieszany. No, on jest pomieszany i po prostu dziwnie to wygląda, ale słodki jest. Oprócz tego, że tak dziwnie wygląda, to jest słodki, więc może być. Ten jest prześliczny, ten jest po prostu piękny. Ten pet shop jest po prostu moim marzeniem. On jest taki ładny, Boże drogi. Boże drogi. Ja nie wierzę w Boga akurat, ale no, wiecie. Jestem taka jak Kserda. Nie no dobra, nie wierzę w Boga, no ale na serio, nie ściągam od niej. Nie wierzę w Boga, na serio. No i tutaj jest, on jest piękny, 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 piękny. Uroczy. Dalej jest taki pet shop. Yo! On jest po prostu prześliczny i tutaj ma taką kokardkę, założyłam mu.
Jo. Ech. No po prostu piękny jest, no piękny, naprawdę. Ale z tą kokardką jest ładny, bardzo ładny. I te oczka. Te oczka, no przyjrzyjcie się. Więc tak wygląda ten cały pet shop. No i jest bardzo ładny. Mi się bardzo podoba. Dalej jest najładniejszy chyba ze wszystkich, bo to jest ten short hairek. Ohoho. To jest mój czwarty short hair. No, to jest mój czwarty short hair. Mam jeszcze takiego jednego, ale to jest podróba. Ten jest ładny, ale to jest podróba. Mam jeszcze takiego tygryska, który mi się gdzieś zapodział i takiego całego białego. A ten ostatni nie wiem, gdzie jest, ale to ten tygrysek i ten biały mi się gdzieś zapodziały, a tutaj gdzieś, nie wiem gdzie nawet, stoi taki mój ostatni pet shop, który jest taki no dziwny trochę, ale ładny, mi się podoba. O Jezu, on jest piękny, ale on ma jedną rzęsę, więc ja się zastanawiam, czy to jest eyeliner, czy po prostu to jest chłopak. Dobra, nie mam pojęcia, ale tak czy inaczej będę się bawić jako dziewczyna i na pewno wystąpi w szóstym odcinku. Bo nagrałam szósty, ale nie nagrałam piątego. I to jest dziwne. Ale dobra, coś wymyślę. No i nagram to. Na pewno wystąpi w piątym odcinku. No. A więc to tyle z tego shoppingu. Do zobaczenia do kolejnego. I mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Buziaki! Mua! Pa, pa!